Chcesz samodzielnie wykonać makijaż na każdą okazję i poznać wszystkie tajniki profesjonalnego wizażu? Teraz już możesz. Przedstawiamy absolutną nowość na polskim rynku wydawniczym. Kurs DVD z nauką profesjonalnego wizażu. Podkreśl swoje naturalne piękno. Tajniki wizażu odkryje przed Państwem Wioletta Uzarowicz, wizażystka, stylistka wizerunku biznesowego, wykładowca w szkołach wizażu, makijażystka Miss World 2006 oraz specjalistka w dziedzinie makijażu fotograficznego. Dla potrzeb kursu zaangażowaliśmy 9 modelek prezentujących bardzo odmienne typy urody. A wszystko po to, aby w pełni ukazać uniwersalizm i szerokie zastosowanie omawianych w kursie technik. Główne menu kursu stanowi szczegółowa prezentacja 5 typów makijażu, takich jak makijaż do pracy, makijaż dzienny, dla kobiety dojrzałej oraz dwa rodzaje makijażu wieczorowego – pastel i smoky eyes. Osobne menu zawiera tzw. typy kolorystyczne – wiosna, lato, jesień, zima, czyli podział ze względu na rodzaj cery, kolor oczu i włosów oraz rodzaj stosowanego makijażu. Poza tym w kursie można znaleźć szczegółowe porady dotyczące różnych typów i kształtów twarzy, oczu, brwi i ust oraz szeroko omówione grupy kosmetyków i narzędzi stosowanych w trakcie wykonywania profesjonalnego make-upu na bazie produktów firmy Kryolan. Całości dopełnia dział metamorfozy, który szczegółowo obrazuje sposoby zmiany przyzwyczajeń w codziennym wyglądzie oraz podaje szereg wskazówek mówiących o tym, jak optymalnie ukryć pewne niedoskonałości przy jednoczesnym uwydatnieniu ukrytych zalet. Aby ułatwić Państwu dostęp do wszystkich omawianych zagadnień, zastosowaliśmy interaktywne menu oraz podział na rozdziały, który ułatwi poruszanie się po treściach i tematach zawartych w kursie. A oto kilka wybranych fragmentów. Oko wypukłe. Oko wypukłe. Malujemy długie, ciemne kreski na górnej powiece ruchomej. Nakładamy ciemne matowe cienie od linii rzęs do linii globu. Jasny matowy cień nakładamy od linii globu w kierunku łuku brwiowego. Ciemny cień nakładamy na dolną powiekę, tuż przy nasadzie rzęs. Wewnątrz. Wszystkie stosowne kolory muszą zawierać przewagę żółci lub czerwieni. Makijaż. Makijaż bardzo delikatny i transparentny. Podkłady z ciepłym odcieniem żółci, przezroczyste, niekryjące, nie powinny maskować piegów. Mała ilość pudru. Róż nie może kontrastować z kolorem podkładu. Musi być w ciepłym odcieniu. Pędzel wachlarzowy. Umożliwia usunięcie z twarzy osypujących się cieni lub nadmiaru pudru bez uszkodzenia i zabrudzenia makijażu. Pędzelek do ust. Ułatwia precyzyjne nakładanie pomadki, dokładne wypełnienie i roztarcie konturówki.
Skomplikowanych czynności, a gwarantuje perfekcyjny efekt. Pierwsza czynność to namalowanie na powiece kreski czarną lub brązową kredką. Nie musi być to linia równa, dokładna i precyzyjnie wykonana, ponieważ rozcieramy ją aplikatorem z gąbeczką. Dzięki temu staje się ona cieniem, a nie regularną linią. Daje efekt optycznego zagęszczenia rzęs, jest miękka i plastyczna. Następnie za pomocą pacynki nakładamy na wcześniej roztartą linię ciemniejszy cień do powiek i rozcieramy go ku górze w stronę linii globu. Mamy nadzieję, że zdobywanie nowych umiejętności z dziedziny wizażu przyniesie Państwu prawdziwą satysfakcję.